Przed nami elektryzujący finał prestiżowych rozgrywek. Finał Ligi Europy. Wszyscy czekamy na tę chwilę. Która z drużyn dziś będzie świętować po meczu? Doczekaliśmy się. Czas na wielki finał UEFA Europa League. Szykuje nam się wieczór niesamowity, a mamy również nadzieję, że niezapomniany. Miło nam będzie spędzić go z Państwem. Zza mikrofonów kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dobry wieczór. Przejdźmy do składu finału. To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
To niesamowite, że oto przed nami wielki finał UEFA Europa League. Mieliśmy w tych rozgrywkach tak wiele wspaniałych drużyn, które niewątpliwie liczyły na udział w tym ostatnim.
No to mamy rzut karny. Jeśli teraz go wykorzystają, to wyjdą na prowadzenie. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Spójrzmy, czy będzie zaraz jeden zero. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Tu jeszcze raz ta jedenastka. Kibicowskie serca pewnie zadrżały, gdy piłka uderzała w poprzeczkę. Na pewno wkradł się niepokój. Ale to była tylko chwila napięcia. Potem już można było się radować.
Prowadzą zatem jeden do zera. Taras Romańczuk. Udało się dośrodkować, ale dobrze ustawieni obrońcy przechwytują piłkę w polu karnym. No i tracą teraz posiadanie. Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Zza linii bocznej rozpocznie Jaga. Złe było to podanie.
Hansen. Tak się powinno stopować ataki rywala. Alomerović. Taras Romanczuk. Piłka krąży. Może teraz. Uwaga, ma szansę! Gol! Była bramka przewagi! A teraz są dwie! Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
dwa do zera. Gramy dalej. Czy da kibicom nadzieję? Spalony. Zły moment podania. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Przerwał atak rywali. Świetne, filtrujące podanie. Taras Romanczuk. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Co za blok! Brawo! Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Arbiter gwizdkiem kończy pierwszą połowę, a kibice gwizdkami wyrażają swoją dezaprobatę. Można ich chyba zrozumieć. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle.
Bardzo dobra interwencja. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Dośrodkowanie do Jesusa Imaza. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Bramkarz teraz niecelnie. Rywale przy piłce. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
Przechwyt i są przy piłce. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Podanie do Imaza. I sędzia przerywa grę, odgwizdując spalonego. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Ściąga na siebie uwagę całej obrony, ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Centra na Jesusa Imaza. Tak, to powinno się... Teraz musi! Sędzia pokazuje na jedenasty metr. To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Dobrze wyczuł intencję bramkarz, ale tego strzału i tak nie udało się obronić. Piłka mija go górą i wpada do bramki. Nikt nie może mieć pretensji o tę paradę.
Po tym golu już trzy zero. Dani Ramirez. Dani Ramirez oddał teraz piłkę rywalom. I rywal zostaje w tyle. Tak nie bronimy. I zatrzymał to ładnie. Z rożnego w okolice jedenastki. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper Tomku był tu na straconej pozycji, ale broni.
Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Wślizg w szesnastce, ale arbiter pokazuje, by grać dalej. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku. Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Dobrze, bramkarz pewnie wyłapuje ten strzał z rzutu wolnego. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni państwo.